Czołem młodzieży, dzisiaj trening tematyczny, tak jak obiecałem. Robimy dzisiaj mostek ze stania, przejście przodem, przejście tyłem. Dla osób, które te elementy mają opanowane, nie martwcie się. Dzisiejszy trening to również świetna baza podmachowe przodem, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. I tak jak mówiłem, dzisiejszy trening wykonujemy z gumą oporową. Jeśli ktoś takiej gumy nie posiada, to bierze sobie ręcznik oraz z jakimś podwyższeniem. Może to być krzesło, może to być puf, może to być łóżko, cokolwiek. Jeśli ktoś tego nie przygotował, w tym momencie daje sobie pauzę, przygotowuję elementy, a ja teleportuję kamerkę i zaczynamy. Więc łapiemy sobie za gumę oporową albo za ręcznik, kto nie ma gumy. Tłumaczę na szybko, na czym polega to ćwiczenie. Łapiemy sobie na z, dwóch, z jednego końca i z drugiego końca, tak? Na początek możemy sobie złapać na samym końcu i na samym końcu, ok? I teraz tak, siedzimy sobie, hop, trzymamy dwa końce, łokcie proste i przechodzę w tył, pam i wracam. Pokażę bokiem. Przechodzę w tył i wracam. Przechodzę w tył i wracam. I będziemy to sobie dzielić, powiedzmy, na takie poziomy. Pierwszy poziom najprostszy, czyli łapiemy z jednego końca, z drugiego. Łokcie proste, przechodzę w jedną, w drugą. Robię tak trzy razy i zmniejszam odległość, czyli łapię troszeczkę bliżej, tak? Czyli już końce mi wiszą, trzymam, hop i przechodzę. Raz, powrót, dwa, powrót, trzy, powrót. Po co to ćwiczenie i dlaczego? To ćwiczenie jest idealne na mobilizację całej tutaj obręczy barkowej. Jeżeli ktoś ma problem taki, że nie potrafi zrobić mostku, dlatego że y, y, po prostu ograniczają go tutaj barki, to ćwiczenie jest bardzo fajne. Dlatego, że w całej płaszczyźnie ruchu rozciąga nam tu wszystkie mięśnie, wszystkie ścięgna, które są y, oplecione wokół tego barku, tak? Więc możemy mieć super wygięcie w kręgosłupie, możemy mieć super silne ręce, a jak obręcz barkowa jest tutaj zablokowana, no to niestety tak czy siak tego mostka poprawnie technicznie nie zrobimy, albo będzie on w pewnym stopniu ograniczony. Więc to ćwiczenie moim zdaniem jest idealne, żeby sobie tutaj troszeczkę zwiększyć te zakresy. Ok? E, robimy tak, idziemy rampą w górę. U niektórych mogą to być trzy serie, u niektórych mogą to być cztery, u niektórych dziesięć. To wszystko zależy od tego, jak bardzo będziecie sobie to zwężać. Dobra. Ostatnie słowo do tego ćwiczenia. Jeżeli czujemy, że bolą nas łokcie mocno, tak, że jakby, jak, jak już nam tu wypadają ze stawów, to zmniejszamy do minimum. Bo może być tak, że niektórzy z Was macie mocne przeprosty na rękach i po prostu przez to, że tutaj nie macie tych mięśni, które Wam obudowują cały ten staw, to te łokcie będą się nadmiernie wyginać. Wtedy nie róbcie na maksa, róbcie nawet na pięćdziesiąt procent, tylko w celu rozruszania sobie tutaj tej obręczy barkowej. Ok? Ewentualnie zastępcze ćwiczenie bez tego. Stajecie sobie do ściany, łapiecie sobie ścianę, hop i obracacie się, bum, tak? Czyli tutaj rozciągam w różnych płaszczyznach, dobra? Możemy dać sobie rękę trochę niżej, delikatnie dociągnąć, trochę wyżej, delikatnie rozciągnąć. Głównie chodzi o to, żebyśmy wszystkie tutaj mięśnie, które mamy na barku, tak? Które nam oplatają tutaj bark, żebyśmy sobie rozciągnęli. Czyli jak łapię sobie jakąś ścianę, otwieram i rozciągam całą rękę. Dobra, rozgrzewkę mamy zakończoną. Robimy sobie minutkę, dwie minuty maksymalnie przerwy, czyli możecie sobie dać pauzę, bo u mnie to pójdzie od razu i lecimy z częścią główną. Dobra, najpierw wytłumaczę, o co chodzi, co nam będzie potrzebne, czyli mówię, kawałek ściany plus potrzebujemy ręcznik lub tą gumę, którą mamy. I teraz tak, gumę bądź ręcznik mamy zablokować na naszej szerokości barku. Czyli jak ja mam barki tutaj i tutaj mam takie dwie kuleczki, hop, to jakbym od tych punktów pociągnął linię w górę, to jest moja szerokość barków. dwa trzy centymetry od ucha. Mniej więcej tak to wygląda. I teraz tak, łapię sobie tutaj, tak, mam sobie ten ręcznik czy tą gumę na szerokości barków, łapię jeden koniec, drugi koniec, podnoszę ręce do góry, mam moją szerokość barków. Ta guma ma za zadanie, czy ręcznik, zablokować wasze ręce na tej szerokości. Niektórzy z was mają ten problem, że ręce uciekają wam do boku i robicie tak przejścia, później skaczecie tak fiflaka, robicie tak mostek ze stania, a to jest duży błąd. Ręce muszą być tutaj, bo w tym miejscu nasze barki są zablokowane. Ta ręka nie może pójść w dół, łokieć się nie zegnie, bo tutaj jesteśmy zablokowani. Jak damy sobie tą rękę tutaj, no to tutaj już ma łokieć pole do popisu, tak? A tutaj, no musielibyśmy tą rękę zgiąć tak. Widzimy, o co chodzi? Że bark jest tutaj wolny, a tu jest zamknięty, zablokowany. Dlatego to jest nasze ograniczenie tej ruchomości barku, tej szerokości. Dobra, jak wygląda ćwiczenie? Klękamy sobie przodem do ściany. Hop, kolce biodrowe, czyli tutaj te wystające kości na biodrach, to są nasze kolce biodrowe. Przyklejamy do ściany, hop, łapiemy sobie gumę i wychylam się w tył, hop, i wracam. I teraz o co chodzi?
Mam się wychylić powiedzmy pięćdziesiąt procent, czyli do połowy i wrócić. Nie mogę spaść, jak spadnę, powtórzenie niezaliczone. Mam się wychylić i wrócić. Biodra, kolce biodrowe i kolana cały czas zostają przy ścianie. Od pasa w górę, czyli od kolców biodrowych do góry mam się wyginać. I robimy sobie tak. Robimy trzy serie po trzy wychylenia. Pierwsze wychylenie pięćdziesiąt procent. Drugie trochę dalej, powiedzmy sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. I ostatnie siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Zawsze mamy zostawić sobie troszeczkę zapasu, bo chcemy wrócić z tego, a nie spaść na podłogę. Jeżeli ktoś się przegnie za daleko, po prostu wasze ciało, wasze mięśnie nie wytrzymają i spadniecie. Tak? A my mamy utrzymać napięcie mięśniowe, tak żebyśmy cały czas. To jest tak samo jak przy, to jest tak samo jak przy mostku ze stania. Robimy mostek ze stania i niektórzy w, są w stanie zrobić ten mostek płynnie, łagodnie, powoli, a niektórzy robią mostek płynnie, łagodnie do pewnego momentu i nagle jest to spadnięcie na ręce. Ktoś ma silne ręce, zrobi mostek, ręce się nie zegną. Ale ktoś ma ręce słabsze, to troszeczkę się ręce zegną i dopiero wyjdziecie w mostek. A to chodzi o to, żeby utrzymać napięcie i zejść płynnie do tego mostka. Ok? Dobra. Jestem przodem do ściany, robimy trzy serie po trzy wychylenia. Raz. I dalej. Dwa. I dalej. Trzy. Ok? Chwila przerwy. I z racji tego, że jesteśmy grupami średnio zaawansowanymi i zaawansowanymi, w takim razie wstajemy po pierwszej serii i znowu palce, kolce biodrowe przyklejone, ręce idą do góry, hop, i wychylamy się, ale w pozycji stojącej. Uwaga. I raz, i dwa, i trzy. Jak tutaj pewnie zauważycie, nie da się wychylić już tak bardzo jak przy, yy, przy klęku, tak? Przy ścianie, dlatego że przy klęku ograniczały nas dość mocno nogi. Przez to, że one leżały na podłodze, to tu mieliśmy dalsze podparcie. A przez to, że mamy podparcie bliżej ściany, no to niestety to wychylenie jest dużo mniejsze. E, powiedziałem chyba, że nogi dajemy na maksa do ściany. Nie, nie dajemy. Minimalnie odsuwamy stopy. Dobra? Dlatego, że jeśli damy je na maksa do ściany, to te pierwsze wychylenie, każde wychylenie będzie bardzo małe, a na tym nam nie zależy. Pierwsze wychylenie możecie tak zrobić, ale każde kolejne już staramy się iść jak najniżej. Dobra? Druga seria. Łapiemy sobie za gumę. Hop. I pierwsze wychylenie, nogi do ściany. Wychylam się tyle, ile umiem. I wracam. Odsuwam nogi, biodra przyklejone. Idę dalej.
Wracam. Wracam. Ok. Do wszystkich osób, które nadal mają problem z mostkiem ze stania, to ćwiczenie robić codziennie. Ono może troszeczkę nadwyrężać wasz kręgosłup, dlatego po każdych, powiedzmy, trzech seriach zróbcie sobie zwykły skłon w dół. Hop. Tak, żeby troszeczkę yy, plecy w drugą stronę sobie rozruszać. I robicie kolejną serię, tak? Dlaczego? Dlatego, że tutaj macie tą asekurację, że nie polecicie do przodu, bo blokuje was ściana, a wychylacie się i tak do napięcia mięśniowego, czyli nie przekraczacie pewnej granicy. Później jak przejdziecie sobie nogami trochę dalej i znowu się oprzecie, no to powinniście schodzić praktycznie do samej podłogi.